Hejeczka, kochani, przychodzę z wielkimi podziękowaniami. Słuchajcie, dziękuję Wam z całego serca za pozytywną energię, za dobre wiadomości, które mi wysłaliście, za po prostu dobre myśli, fluidy, energia, modlitwa, wszystko do mnie, słuchajcie, docierało i wyniki są dobre, także się po prostu tak cieszę i jestem przekonana, że to też właśnie dzięki Waszej pozytywnej energii. Także, kochani, po prostu otrzymałam nowe życie, aż mi się wszystko chce, energia wróciła, chęć do życia wróciła, bo już tamten tydzień był naprawdę, powiem Wam szczerze, trochę beznadziejny. Zabrało mi to mnóstwo energii, mnóstwo takiej, wiecie, mojej właśnie, jakby nie pozytywności, ale takiej, no po prostu takiej mojej witalności i chęci do życia, także bardzo, bardzo dziękuję, tak Was całuję, ściskam i fajnie, że jesteście, fajnie, że się wspieramy, fajnie, że się mamy i dziękuję jeszcze raz, po prostu tak Wam bardzo dziękuję. Jeszcze jeden ważny komunikat. Kochani, od momentu, kiedy zobaczycie ten film, macie 2 tygodnie, żeby podjąć najlepszą decyzję w Waszym życiu <laughs> i zakupić tą piękną, lnianą, wygodną sukienkę szytą na miarę ręcznie. Tak, kochani, nadchodzi koniec tych sukienek, niestety od dzisiaj są 2 tygodnie, jeżeli chcielibyście je jeszcze zamówić, ponieważ później moja krawcowa idzie na zasłużony urlop, nie będzie cały miesiąc, no a potem już będzie wrzesień, jesień, będziemy myśleć o innych fasonach, także no, a w związku z tym, że te sukienki też są szyte na miarę, na przykład podajecie mi, jakie macie biust i macie talię i po prostu tak piękna sukienka, na przykład ta, to jest w ogóle mój ulubiony, słuchajcie, fason, znaczy nie fason, też jest świetny, bo widzicie, ona jest naprawdę tutaj, nie opina w brzuchu, także to jest w ogóle super. I tak fajnie też wyszczupla biodra, jest taka 3/4, ale oczywiście jak ktoś chce, to ja też mogę zrobić krótszą, nie ma problemu, jak ktoś jest niższy, ja mam 1,72 m, więc wystarczy mi powiedzieć, że chcecie krótszą, wszystko, możecie mi podać wymiary i będzie zszyta na miarę, także dlatego 2 tygodnie, żeby krawcowa zdążyła to jeszcze uszyć. Ja Wam szybko jeszcze pokażę, jak one wyglądają, żebyście mieli taki, że tak powiem, ogląd sytuacji i są w cenie promocyjnej, więc warto skorzystać, no bo tak, no nadchodzi ich koniec niestety. I teraz szara, kochani, to jest, że tak powiem, ta i czerwona to wasz ulubiony kolor. No, tak się prezentuje.
I wróciła do sklepu sukienka, o którą było najwięcej pytań, po prostu, no to jest, słuchajcie, to jest sukienka, nie wiem, jak ją nazwać, no to jest szał po prostu, to jest taka sukienka, którą ja też zakupiłam dla siebie i jak ją mam, to nie, to po prostu no prawie każdy się pyta, gdzie ją kupiłam, bo ona, zobaczcie, te plecy z tyłu w ogóle gdzieś takie na spacery nad morze, no zwiewna, eteryczna, romantyczna, no naprawdę jest przepiękna, jest przemiła, słuchajcie, no naprawdę wyjątkowa, dekolt ma dosyć duży, ale na wakacje można sobie pozwolić, słuchajcie, no jest cudo, po prostu cudo. Kochani, i nowość, nowość po prostu sukienka, która moim zdaniem jest po prostu przeturbo sztosem. Zobaczcie ten materiał, różyczki, jest po prostu tak romantyczna, tak piękna, tak zwiewna. No dla mnie idealna w ogóle na randkę. Tu ma taki fajny pas, więc wyszczupla i uwydatnia talię, ale też jest, widzicie, na gumce, więc spokojnie można się, tak powiem, wepchnąć tutaj, zmieścić, że tak powiem, kamufluje biodra, w ogóle uwydatnia ładnie biust, jak ktoś ma taki nawet, widzicie, większy biust, to tutaj się wszystko, że tak powiem, zmieści. No naprawdę jest tak po prostu przeromantyczna, że ach, no jestem po prostu zakochana w tej sukience totalnie. I kolejna nowość kwiatkowa, po prostu zobaczcie, jaka przesłodka do kolan. Tutaj ma gumeczkę, więc w ogóle to jest rozmiar oversize'owy. Te falbanki są boskie, ale ten tył jest, no zobaczcie, kokarda, te falbanki, no wygląda po prostu przepięknie, również idealna na wakacje moim zdaniem. No i ten print kwiatkowy, no cudo, cudo, po prostu cudo. Kolejna nowość, słuchajcie, przepiękna sukienka z białej koronki. Zobaczcie, jak wyglądają plecy, jak wygląda dół tej sukienki, za kolanka. No naprawdę jest bardzo moim zdaniem romantyczna. Widzicie, ta koronka jest przemiła w ogóle, bo to wiecie, koronka koronce nierówna, więc jest bardzo miła, bardzo wygodna jest ta sukienka i wygląda moim zdaniem przecudnie. Zobaczcie ten tył, jak on wygląda, jak tak powiewa na plaży, na wietrze, słuchajcie, no po prostu jest przecudna moim zdaniem. I to jest, słuchajcie, też taki rozmiar, tu pisze niby S na M, ale zobaczcie, jak ja ją rozwiążę, bo tutaj można sobie regulować, to ona wygląda mniej więcej w ten sposób. Rękawki też ma tu szersze, na biust też tu spokojnie wejdzie duży biust, więc myślę, że to jest rozmiar w zasadzie oversize'owy od 36 tak do 42, spokojnie można sobie to regulować, no a no wygląda I jeszcze do tego mówię Wam, że jest po prostu tak przesympatyczna i jest piękna. Piękna i ten dół, no cudo. Kochani, i taka sama, tylko beżowa, piękna, romantyczna, eteryczna, zwiewna, koronkowa. No, kochani, i już kończąc, gdybyście na przykład czegoś nie zdążyli kupić na stronie, by się Wam bardzo podobało, to po prostu napiszcie do mnie najlepiej na Instagram albo ewentualnie na maila, że chcecie taką sukienkę, ja wtedy zobaczę, co się da załatwić, czy da się ściągnąć od producenta. Powiem szczerze, że te sukienki były w trzech kolorach, były jeszcze czarne, ale czarnego nie brałam, więc no, jakby ktoś bardzo chciał i bardzo by Wam zależało na czarnej, także możecie do mnie też napisać wiadomość prywatną, zobaczymy, co się da załatwić. Na razie na stanie mam beżową i białą i w ogóle wiecie, z czym mi się te sukienki też kojarzą. Zawsze marzyłam w ogóle, żeby mieć takie wesele, wiecie, na plaży, wziąć najbliższą rodzinę, tylko morze i tam tak romantycznie i gdybym takie wesele miała, to powiem Wam, że mogłabym iść, może nie w tej, tylko w tej białej, ale mogłabym w takiej sukience iść, słuchajcie, jakiś wianek taki we włosach, jakieś kwiatuszki, po prostu wiecie, no naprawdę, no po prostu tak, po prostu taki romantyzm mnie teraz ogarnął. Hejeczka kochani, znowu Was witam z drogi, ale taki dzisiaj dzień zabiegany, najpierw jadę na uczelnię, znaczy do szkoły, bo muszę podpisywać dzienniki, no i taka różna, wiecie, szkolna, nauczycielska dokumentacja, papierologia. Potem jadę do hurtowni materiału, bo szukam jeszcze takich fajnych materiałów na opaski, takich wakacyjnych. Jeszcze w lipcu bym chciała wrzucić coś Wam nowego, żebyście mogły skorzystać, no bo już w sierpniu będę myśleć o jesieni niestety, a na jesień już takie wakacyjne wzory, no to raczej nie bardzo. No i co potem? Aha, potem jadę do krawca i muszę odebrać sukienki, spódnice, muszę zawieźć jej te materiały, potem jadę do hurtowni biżuterii. Tak, i co jeszcze? Aha, i muszę jeszcze odebrać męża, tak, żebym nie zapomniała męża odebrać i muszę to zrobić do 15. W ogóle mam taką regułę w swoim życiu, staram się ją stosować, nie zawsze mi wychodzi, ale często, no zazwyczaj mi wychodzi, że do godziny 15 mam czas, żeby ogarniać swoje sprawy, ogólnie na pracę, tak? Na pracę, natomiast po godzinie 15 jestem już dla rodziny i bardzo często do momentu, kiedy co niektórzy idą spać, to ja wtedy wracam do, że tak powiem, swojej roboty z powrotem, ale te kilka godzin jestem na maksa i to jest dla mnie ważne i staram się tego przestrzegać i wtedy, i to jest, wiecie, to jest też taki czas, że staram się właśnie wtedy nie sprzątać, jakby mniej zajmować się takimi obowiązkami domowymi, a 100% skupiać się na moich bliskich. Taką mam regułę niepisaną, zazwyczaj mi się udaje, chyba że się nie udaje. Dobra, pitu pitu, także jedziemy.
Jeszcze takie kwiatuszki kupiłam dla mojej pani kierownik, opiekuna, która mi bardzo pomogła w tym roku. Wiecie, że ja już w ogóle jestem, że tak powiem, belfrem 8 lat. 8 albo 9 nawet. No, biorąc pod uwagę jeszcze to, że tam byłam chora, to nie uczyłam, ale troszkę długo, nie? I pytacie się, jakie ja uczę przedmioty? Z diagnostyki obrazowej, z elektroradiologii. Później Wam opowiem jeszcze dokładniej. Okej, wszystko pozałatwiane. O Jezu. No, także co Wam mówiłam? No, mówiłam Wam, że prowadzę i ćwiczenia, i takie właśnie przedmioty związane z diagnostyką obrazową. W ogóle powiem Wam, że mało się mówi, no generalnie wiecie, że mało się mówi o elektroradiologach, mało <laughs> się mówi o tym zawodzie, natomiast to jest zawód bardzo ciekawy, myślę, że w ogóle bardzo przyszłościowy, ponieważ gdzieś ta medycyna robi się bardzo, no jak żeby to powiedzieć, skomputeryzowana, jest coraz więcej różnych maszyn do badania, do lepszego diagnozowania, także jakby Was kiedyś ten temat interesował, to mogę Wam coś więcej opowiedzieć właśnie o elektroradiologii. Może sami nie wiecie, na jakie studia macie iść, czy tam na studium właśnie. Ja na przykład byłam najpierw, skończyłam studium dwuletnie i potem dopiero poszłam na studia i w ogóle tego nie żałuję, ponieważ uważam, że najwięcej nauczyłam się właśnie w studium. Przede wszystkim nie tyle co teorii, co przede wszystkim praktyki, bo jak wiadomo, studium, technikum, no to przede wszystkim są ćwiczenia, więc myślę, że to jest w ogóle ciekawy zawód, jakby ktoś się zastanawiał na przykład, co w życiu robić, to myślę, że tutaj się można bardzo fajnie rozwijać, jeżeli chodzi o pracę elektroradiologa. Uspokoiło się, nie? Chyba troszkę.
No takie, wie pani, takie są momenty, że jest trochę klientów, to się uspokaja.
A nie ma takiego szału jak wtedy, nie?
Nie, to.